W kierunku Karoliny Jureńczyk. Dużo tutaj takich małych elementów.
Aspektów zdrowotnych.
Mam nadzieję, zobaczymy jak najwięcej wąsów u panów.
Bo jak pamiętamy, to tutaj właśnie MKS FunFloor Lublin przerwał tą długą, długą serię zwycięstw lublinianek. Było to dokładnie 14 lutego, kiedy po rzutach karnych Lublin świętował zwycięstwo na boisku rywala.
Dla dobra widowiska, odpowiada Rosiak. No i proszę zobaczyć, faulowana. To jeszcze raz ten sam wariant. Kawo do Adrianny Górnej. Kapitalny ma reprezentantka Polski start sezonu. 79% skuteczności, a więc w okolicach 80%.
Przy już nawet tak niewielkiej jeszcze różnicy bramkowej ciężko się odrabia straty. A teraz świetnie Simoneta Planeta, która właśnie
Austriaczkę z fantastycznej gry. W pewnym sensie tak, Jakubowska po raz pierwszy w dzisiejszym meczu. Co ciekawe, mamy zmianę w bramce. Pojawia się Paulina Wdowiak. No ciekawe. Odpowiada Rosiak. MKS FunFloor Lublin na prowadzeniu. Holenderki.
zdaje się, że pod presją czasu oddała ten rzut, a teraz doskonale Ada Górna wyprzedziła swojego obrońcę.
I ponownie bardzo pewny. 11. Tomczyk. Posavec. Do Nieuwenweg. Poprzeczka stanęła na drodze Holenderki, ale będą mieć...
Bardzo mądrze rozegrana akcja przez zawodniczki z Lublina.
No to patrzymy teraz na Magdę Balsam. Pewnie pokonuje Monikę Malin. Posavec, Nieuwenweg prosto w ręce Jakubowskiej. Będzie kara dla Holenderki. Zobaczymy. Rzut karny. I kara. Staje w bramce Antonija Mamicz. Patrzymy w pierwsze tempo. Jakubowska po raz czwarty dzisiaj. Skutek. Rosiak, świetnie do Olek, będzie rzut karny. Była w polu bramkowym.
Doskonały teraz ruch lubelskiej obrotowej, która
Daria Szynkaruk i Monika Maliczkiewicz została głęboko w bramce Maliczkiewicz i obroniła ten rzut karny.
Aleksandra Rosiak wciąż nie ma ochoty rzucać z drugiej linii.
No to Matieli po raz drugi, tym razem będzie rzut karny, jak najbardziej uzasadniony, wypracowany przez rozpędzoną Brazylijkę. Bawi się piłką ręczną w piękny sposób, ale nie wykorzystuje tego karnego Kinga Jakubowska. A to Fernandez wraca na plac gry, Jakubowska. Dobre tempo. Stelle Posavec zmieniła jeszcze Aleksandra Tomczyk. No i Planeta daje to lubelskim zawodniczkom, czego potrzebowały bardzo mocno.
Tak jak w przypadku reszty tutaj rozgrywających, krok do tyłu, metr dalej i tak jak zrobiła to Fernandez na pełnej swobodzie dorzucić kolejną bramkę dla.
O, ciekawa interpretacja pary sędziowskiej. Myli się Fernandez. Balsam do końca na 21-19. Fernandez. Prosto w blok Simonety Planety. Ruszyła Magda Balsam. Broni ten rzut Barbara Zima. Ależ interwencja.
Doskonała interwencja
W Austrii, Szwajcarii i na Węgrzech będzie rzut karny. I kara dla Fedeńczak. Zupełnie niepotrzebne osłabienie MKS-u FunFloor. Cała nadzieja w Mamicz, ale trafia Daria Przywara. Fernandez. Jakubowska z prawej nogi się odbiła. Dość niekonwencjonalny rzut. Pastuszka pierwsza w kontrataku. Mamy remis. Rosiak. Faulowana.
i chyba wszyscy już wiedzą.
MKS FunFloor Lublin w starciu numer 1 w sezonie 2024-2025.